Siemaneczko, z tej strony Koliz i słuchajcie, jak wam mija dzisiejszy dzień? Mi aktualnie mija naprawdę bardzo dobrze i chciałem was poprosić o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji na kanale, bo przypominam, że obniżyłem próg i jeżeli do końca czerwca uda nam się wbić siedemdziesiąt cztery tysiące subskrypcji, czyli zostało no około jeszcze czterystu, yy, no to słuchajcie, wydaję dla was piosenkę z teledyskiem jeszcze w te wakacje, także słuchajcie, wysyłajcie do każdego, wbijamy subskrypcję, no i będzie pioseneczka. A co my dzisiaj będziemy robić? Zobaczcie, moi widzowie, kurczę, gdzie my, słuchajcie, jesteśmy? Gdzie my jesteśmy? Jesteśmy w Farming Simulator trzynaście. No i dzisiaj, słuchajcie, będziemy po prostu robić sianokosy. E, tutaj stoi kombajn, bo tutaj sąsiad wjechał, ale coś się chyba zepsuło. Oho, ho. Poczekaj, to bo on nie wyłączył tu tego chyba. Ty czekaj, naprawi... O skurczy, nie wiem, coś... O, teraz wyłączyłem. Widzicie, no wjechał, coś się zepsuło, no i niestety, no taka jest procedura. Ale dobra, siadamy my do naszego Ursusa. Ja włączam kosiareczkę i będziemy sobie kosić. Widzowie, jak tam mija wam wakacyjny czas? Napiszcie w komentarzu, jak wam mijają wakacje, jak je spędzacie, czy już może pojechaliście gdzieś na wczasy, nie wiem, na przykład do dziadków, czy jak na razie siedzicie w domu. No bo to różnie, słuchajcie, ja aktualnie siedzę w domu yy, i po prostu staram się dla was nagrywać filmy. Yy, Przepraszam, aktualnie od razu uprzedzając pytania, kiedy Brajan, kiedy M P G, no to słuchajcie, będą już niedługo, no niestety jako nie jestem w stanie dla was teraz ich nagrać, no bo yy, to są takie serie i Brajan i M P G, gdzie <laughs> jakby ja sam, no nie mogę ich nagrać. Mam, myślę, że no po prostu mnie rozumiecie, więc to też troszkę niezależne ode mnie. Dlatego nagrywam dla was na przykład teraz dzisiaj trzynasteczkę, po prostu słuchajcie, no powrót do przeszłości, no powrót do przeszłości. Możemy sobie popatrzeć, jak to wszystko kiedyś wyglądało. Kiedyś był lepszy klimat, ja pamiętam, jak grałem w to trzynastkę, to naprawdę jakoś tak człowiek się lepiej z tego cieszył, wam powiem, no. Teraz też oczywiście fajna jest trzynastka, ale wtedy jakoś, kurde, te mody lepiej cieszyły, nie? Te wszystkie modyfikacje, co tutaj do farminga były, no to kurde, to było coś. Ja pamiętam, jak pierwszego Ursusa na przykład miałem. Mówię, ja pierdzielę, no to jest coś niesamowitego! A teraz widzicie, wszystko jest na wyciągnięcie ręki, te modyfikacje. Kiedyś ja pamiętam, mody to się z chomiku ściągało. No widzowie, pamiętam, kiedyś z chomiku się ściągało, albo był jeszcze taki, jak on się nazywał? Katszar chyba? Katszare? Taki, no tam dużo modów na tym hostingu było. Na Katszare. Nie wiem, czy teraz to jeszcze jest. Ale pamiętam, że na tamtym też się wolno chyba tam pobierało. Różne były takie hostingi, gdzie tam się wolno strasznie pobierało, wam powiem. Yy, a później jeszcze, słuchajcie, to przewrócimy sobie jeszcze dzisiaj tą trawę. Wytestujemy sobie tą zgrabiarkę, kurde, ciekawą. Szkoda, że jej nie ma do dwudziestki dwójki. Wiecie, zgrabiarką przetrząsarka. W trzynastce, w jedenastce chyba też? Nie, nie chcę, nie chcę mówić, ale wiem, że w trzynastce na pewno ona była i działała yy, bez żadnego problemu. Yy, No zobaczcie, do dwudziestki dwójki już nie idzie tego zrobić, widzicie. W starszych farmingach dało się niektóre rzeczy, tak jak na przykład mod wideł zrobić, a tutaj? No a tutaj coś, kurczę, nie trybi. Ciekawe dlaczego, ciekawe dlaczego. No widzicie, zmienia się, zmieniają się, kurczę, różne, jak to powiedzieć, mechanizmy w tych grach na bardziej nowoczesnej, no i może takich niektórych rzeczy nie idzie już zrobić, a szkoda, bo przydałyby się na przykład, no takie widły, jeszcze ta zgrabiarka powiedzmy, że dobra, ujdzie gdzieś tam, ale no widły to by było coś niesamowitego, no nie, nie powiecie, że nie, no widły naprawdę by się przydały, takie porządne, bo nie mówię o takich zwykłych, tak jak tutaj. No ale zobaczymy, może ktoś kiedyś yy, będzie na tyle mądry, że coś takiego jeszcze zrobi nam do farminga. Ja jestem, powiem wam szczerze, też ciekawy, jak będzie wyglądać farming. Teraz jest dwudziestka dwójka, czyli następny będzie dwudziestka czwórka. No i jestem ciekawy, jak będzie wyglądać dwudziestka czwórka. No, bardzo jestem ciekawy. Czy to wiecie, czy to będzie yy, duży jakiś przeskok, czy tak jak na przykład z dziewiętnastki do dwudziestki dwójki, że ten przeskok no nie jest aż taki duży, wiadomo. Różnią się te oba farmingi, dwudziestka dwójka moim zdaniem jest lepsza, aczkolwiek jakiegoś takiego wielkiego przeskoku, no to słuchajcie, nie ma. Więc jestem ciekawy, jak to będzie z dwudziestką czwórką. No wszystkiego na pewno się dowiemy, no. E, no może nie w najbliższym czasie, no bo do nowego farminga to jeszcze jest sporo czasu. Ale ogarniemy, widzowie, będziemy wiedzieć, wyczekamy ten czas. Na razie dwudziestka dwójka jest ok, niech nowe fajne mody wychodzą, nowe fajne mapy wychodzą i możemy sobie cykać, pykać w dwudziestkę dwójkę. Ale mówię, no jestem, bo jestem ciekawy, tak na przykład jestem ciekawy, jak G T A na przykład sześć będzie wyglądać, nie? Bo też y, słyszałem, że chyba w tym roku ma być premiera, albo następny rok, nie wiem, no, nie chcę mówić yy, jakiegoś fake info, ale słyszałem, że jakoś no w najbliższym, najbliższych latach powiedzmy ma być premiera, bo wiem, że już pracują nad G T A sześć. Dobra, tutaj tego tu ja nie będę, miedzy nie będę kosił, bo tu jeszcze sąsiad się zdenerwuje. Poczekajcie, tu trzeba tak. Zło, o, o skurwesyn. Widzowie, z wałkiem poszło. Poczekajcie. Gdzie tu wałek? Dobra, znikł wałek, dobra. Jedziemy, jedziemy teraz na Hawirę. Jedziemy teraz, słuchajcie, po ten. Po przetrząsarkę. No musimy przetrząsnąć to siano od razu, żeby to było... Ale zobaczcie, jaka bujna trawa, no kurde, spójrzcie tylko na to. Eee, człowieku. Wysoka. Będzie, będą miały krowy co żreć, że tak to powiem. Niech będzie superancko. Dobra, i lecimy teraz odstawić tą kosiarkę, tak jak mówię, weźmiemy przetrząsarkę, zgrabiarkę. Yy, to nie wiem, ile ona gwiazdowa jest.
Tam wiecie jaką. Na pewno niektórzy z was mają u siebie nawet na gospodarstwach jeszcze te takie zgrabiareczki. Nie, coś mnie bania boli, wam powiem dzisiaj, kurczę, nie wiem, czy wczoraj mnie nie przewiało, jak samochodem jechałem, miałem szybę uchyloną, ja dopiero co się kąpałem. Yy, tutaj my mieszkamy? Tutaj. Yy, I nie wiem, czy mnie nie przewiało, bo miałem głowę, wiecie, u mnie to mokro, jeszcze głowę i szybę uchyliłem i tak zawiewało mi po głowie i nie wiem, czy to tak nie był troszkę błąd. Dobra, słuchajcie, tutaj odczepimy na środku drogi, bo i tak będziemy jechać później inną łąkę kosić, dobra. Jak tego pyrtka zgasić? O, w ten sposób, dobra. Słuchajcie, na tą akcję kupimy sobie no, nowy ciągnik, żeby nas nie było stać. To byśmy sobie nie kupili, ale że nas stać, możemy sobie yy, kupić. Co tutaj można yy, wziąć? Na przykład takiego Władimirca. Co, zobaczcie, mamy prawie pół bańki. Dobra, mamy Władimirca. I do Władimirca potrzebny nam jest ten, no ta zgrabiarka, gdzie ona się znajduje? O, tutaj. Tylko która lepsza, widzowie? To chyba teksturkami się tylko różnią. No to powiedzmy, że dobra, może być ta. I teraz tak, wchodzimy do naszego Władimir... Ale fajny Władek. Te tekstury wam powiem, wiadomo, teraz żeby do dwudziestki dwójki z takimi teksturami wydać, yy, no wiecie, yy, jakiś ciągnik, no to by to wyglądało licho. Ale kiedyś, no zobaczcie, no kurde, no to ba bajeczka, no bajeczka normalnie. Dobra, podjeżdżamy. Cyk. I jedziemy na pole, słuchajcie, o. Zobaczcie, i cyk. No kurde, coś piękne. Jeszcze ten mod ręki, no to jest fajne. No i bez amortyzatorów tutaj nic, zobaczcie jak twardo. Dobra, jedziemy na pole, tam nie będziemy się pierniczyć. Fajnie, no kurczę, to piękne czasy, piękne czasy. Ciekawe, czy na multi teraz. Na pewno da się na multi grać w trzynastkę jeszcze. Może z kimś na multi pograł kiedyś. Jakąś na przykład serię z multi z trzynastki, co wy na to? No, w sumie spoko plan, spoko nawet plan. Można to przekminić. Dobra, i teraz tak. Yy, poczekajcie, ja muszę jakoś to rozgryźć. Gdzieś tu się do koła podchodziło. Gdzie tu te koło? Tu powinno być koło. Ej. A to w tym się? Poczekaj. Widzowie, to jest zepsute. Nie. Dobra, nie jest zepsute. Cyk. Nie, poczekaj, ja na razie chcę... Ja bym chciał na razie lover.
Tak, tylko że... Czy to tu gdzieś? Pocze- A, dobra, bo to trzeba odczepić. I chyba teraz, poczekajcie. Wiecie, ja już też nie pamiętam tak dokładnie, jak to się... Jak to się robiło, bo to było... O, dobra. Tether Mod i Windrover. No i widzicie, mój angielski jest na takim poziomie, że ciężko stwierdzić. Tether, mode, przetrząsacz, dobra. To powiedzmy, że Tether Mod. Yy, I teraz tak, koła możemy też opuścić od razu. Dobra. I gdzie tu ten nasz bolec jest? Gdzie on jest? Tutaj gdzieś? Poczekajcie widzowie, no gdzieś nam znikł. Musimy go posz... A, tu dobra, widzę chyba. Z tej strony? Dobrze, dobrze widzę? Ta, tutaj, dobra, podczepiamy. O! Zobacz to. O! I mamy przetrząsanie, człowieku. To jest... To jest luksusowe, kurde. <laughs> No i to jest coś pięknego w tym farmingu, nie? To mi się właśnie podoba, ten przetrząsacz, no. Dlatego lubię sobie powrócić do trzynastki. Nie wiem, czy wy lubicie. Ale widziałem po poprzednim odcinku, że wy też niektórzy na przykład lubicie. Więc mówię, kurczę, nagram dla was jeszcze z jeden odcineczek z tej trzynasteczki. E, znaczy na pewno to nie jest ostatni odcinek z trzynastki, na pewno jeszcze będę coś z niej nagrywał, no bo ja powiem wam szczerze, że naprawdę lubię w nią czasami, no czas od czasu lubię w trzynastkę zagrać, sobie poprzypominać te stare czasy. I, i wiecie, ja to lubię po prostu, no. Mogę wam też pokazać, jak to było, kurde, kiedyś. Jak ktoś nie pamięta albo nie grał. No to ja mogę jeszcze nawet i fotkę pierdyknąć, zobaczcie. O, sorry. Tu mam jeszcze jedzonko, bo jadłem troszeczkę wcześniej. Dobra, cyk. A, zobaczcie, fajnie, no. Dobra, odpalaj brykę, dawaj, dawaj, dawaj ogień, bo tu nie ma czasu na sranie po krzaczorach, że tak to nazwę. Lecimy. Ta ogólnie tekstura też taka śmieszna, co? Widzowie. Tekstura tej trawy, taka bujna strasznie, naprawdę. Znaczy śmieszna, fajnie to jest. Fajnie to jest zrobione, no. Po trzynastkowemu wiadomo, to były lata. Farming trzynaście został wydany w dwa tysiące dwunastym, pod koniec dwa tysiące dwunastego. Więc słuchajcie, widzowie, to było tyle lat. dwa tysiące dwunastego? Dobrze gadam? Chyba dobrze pamiętam. Zaraz wam powiem. Farming Simulator... Poczekajcie. Farming Simulator trzynaście. No i kiedy była premiera? Premiera była... A czemu nie jest napisane premiera? Kiedy premiera? I widzowie, premiera była, no, dwudziestego piątego października dwa tysiące dwunastego roku, no to słuchajcie, no to już tyle czasu minęło. Niektórzy, tak jak <laughs> wspominałem, mogą nawet tyle lat nie mieć, ile ma ta gierka. Ale ja pamiętam, jak Farming trzynaście wyszedł i właśnie sobie w niego graliśmy, pamiętam. To ile ja wtedy miałem lat, widzowie? Ile ja miałem wtedy, wtedy lat? Jak to wyszło w październiku, no to słuchajcie, już ja wam liczę na palcach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, no osiem lat miałem wtedy. No zaraz, żebyście nie pisali w komentarzach, że on na palcach liczy. A co ja kurde? Widzowie, ja po zawodówce. To niestety, no. E, ale... No miałem osiem lat, słuchajcie, osiem lat. No i pamiętam, że graliśmy. Graliśmy w trzynastkę, jak ona wyszła, to nie wiem, kurczę. A pamiętacie? Nie wiem, ja kiedyś jeszcze pamiętam, były takie na przykład dodatki do farminga, teraz nie wiem, czy można tak kupić. Może i można w sklepie, można w sklepie. A ja pamiętam, że kiedyś na przykład jeden, jedenastkę farminga kupiłem razem z dodatkiem, że wiecie, gierka razem z dodatkiem. Co najlepsze, to wam powiem, że na przykład farminga jedenastkę to ze trzy razy kupowałem, bo mi się na przykład płyta zgubiła. I mi się płyta zgubiła i ja kupowałem od nowa farminga, nie? Gdzie można sobie było na przykład zrobić plik I S O, żeby wiecie, żeby nie, nie było trzeba płyty, ale nie, ja oczywiście, słuchajcie, płytkę musiałem nowo kupić. No ale tam, nowo ja musiałem kupić, <laughs> rodzice kupowali, no. To też dobrzy rodzice, że na przykład gierkę kupili, nie? Fajnie, no. Gdzie fajne czasy były. Dobra, teraz tak, musimy przestawić tutaj tryb, tylko ciekawe, czy tutaj da radę przestawić, to pewnie trzeba... A nie. A można? A! Odczepiło się! Skyrkowane, widzicie, odczepiło się niestety. Tutaj zero. Nie mogę kliknąć zero. Dobra, cyk. I w... A, to będzie... Właśnie to jest... Poczekajcie, ja koła podniosę. Koła podniosę, bo tak to mi tu zaraz popierdzieli pokosy, dobra. Koła podniosę i... Szkoda, że on się wyłącza, ten Władimirec. Znaczy, wie, <laughs> znaczy wyłącza, gasi się, no. No kurde, czemu tego nie idzie podczepić? O, o, było, było, było. Dobra, mamy. Czekajcie, teraz ja się muszę odwrócić. Żeby, żeby wszystko było elegancko. Dobra, i w tą stronę. O, tu troszkę nie przetrząsnę, ale to nic. Się dupa krową nie zapcha może. Dobra, cyk, koła do dołu. No i odpalamy. Władimirca i ogień. Widzicie, polska, zwykła polska gospodarka. Dobra, i ciach, i lecimy, widzowie, lecimy. Dobra, gazu, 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 tu nie ma naprawdę czasu, zaraz deszcz, deszcz przyleje, to trzeba jeszcze sprasować.
W ogóle może w następnym odcinku sprawdzimy sobie, widzowie, też fizykę. <laughs> Fizykę Bell w Farmingu trzynaście, bo ja <laughs> powiem wam, że ja doskonale pamiętam, jaka tu jest fizyka Bell. No i jest tragiczna, no tak samo jak i w jeden... Nie no, może w jedenastce jeszcze gorzej było, ale <laughs> tutaj wcale się nie polepszyło. Więc możemy sobie przetestować, widzowie, fizykę Bell porównać do Farminga dwudziestki dwójki, nie? No ale podejrzewam, że... No, pam... O, o skurczybyk. Ale ja pamiętam, no i raczej nie będziemy zdziwieni co do tego. Czekajcie, żebym ja się tu ze skarpy nie... Nie spierdzie... O skur... O! O kurde. Ja pierdzielę. No widzowie, trzeba zdjęcie zrobić i na policję. No to super, świetnie. No kurde, toż ja tutaj chciałem tylko tak delikatnie, żeby to wszystko zgrabić. Poczekajcie, jakoś może wyje- <laughs> wyjedziemy stąd. Władimirec ma siłę. O kurde, no nie ma siły. Dobrze, że się nie utopił. Poczekajcie, może gdzieś tu... O, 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 o! <laughs> No kurde. Widzowie, co wy żeś tam najlepszego narobili? No nie wiedziałem, że to tak może być. Czekaj, dobry rozpęd i... I nic z tego. A da się zrestartować? Czekaj. Reset. Tak? Tak to się robi? Poczekaj. Widzowie, jakoś to się kiedyś restartowało. Poczekaj. Nie, ja nie chcę wejść. Jak to się kiedyś robiło? Ja pamiętam, że w farmingu dało się... O, dobra, reset. Teraz. Reset. I teraz reset, next. No i reset. I zrestartował się. A. Ale się zrestartował. A tu nie ma gdzieś jakiegoś takiego mniej stromego wyjazdu? No może tu by spróbował, widzowie? No widzicie, no kto to kurde takie rowy pokopał? No ciężko tutaj będzie wyjechać. Za strome te wyjazdy porobili. Widzowie, no niestety. No niestety, po wszystkim. Mamy po... załatwione. Sianokosy. Kurde, żeby tu jakoś... Ty, poczekaj, ja mam pomysł. Widzowie, akcja ratunkowa. <laughs> Ja mam plan. Tu musi być coś takiego, poczekajcie. Muszę mieć ten taki bolec. No wiecie, hol. Powinien, powinien być, tak, tak jak mi się przynajmniej wydaje. O, ho, ho. Jest, robimy, słuchajcie, akcję ratunkową. Tylko do akcji ratunkowej potrzebny nam jest no troszeczkę większy ciągnik. Volkswagen Golf. Ho, ho, ho. Nie, widzowie. Może byśmy wzięli Ursus.
dziewięćset czternaście turbo. Dobra, weźmy dziewięćset czternaście turbo. Nie ma problemu. Aby wyciągnął, to już ten to chyba Władimirca to da radę podciągnąć, co? Przetestujemy sobie, jak ten hol będzie nam dzia-, O, na miniaturce był kurde czerwony. A tu co się zadziało? Dobra. Odpalaj człowieku, nie ma czasu, kurde. Jak tu się go odpala? Ja pierdzielę, porobili. No. O. Dobra. A, bo to dwa razy trzeba, okej, a ja tylko raz klikam. Dobra, teraz tak, hol trzeba podpiąć. <laughs> Dobra, cyk. Ej. Ej, panie. Ty, może z drugiej strony, dobra, może z drugiej strony. Możliwe, że z drugiej strony. No widzicie, troszkę roboty tutaj. Troszkę roboty jest, no człowiekowi czasami się zdarzy do rowów się wpieprzyć i jest problem. O, dobra, podpięte. Jedziemy na akcję ratunkową. Ale jaja. Jak uda się wyciągnąć widzowie, no to super, no to jesteśmy uratowani. Jak nie, no to mamy po Władimircu. Ale ten tu już masywny ciągnik, zobaczcie jak zasuwa. O, to na niego nie ma mocnych. Zobaczcie jak fajnie skacze tu. Uh. <laughs> Narwany. Nie, ten hol go tutaj troszkę widzę, że szamuje. No ale hol jaką ma fizykę, jak się gram, ja pierdzielę. No farming to jednak farming, trzynasteczka. No i trzeba sąsiadowi pomóc kombajn naprawić, żeby mógł w końcu skosić to pole, bo się zepsuł, pojechał gdzieś po części. Tylko teraz czekajcie, bo tam jest ciągnik, ja nie muszę troszeczkę tu przy... Czy może tutaj na po... Dobra, sąsiad się nie pogniewa chyba, co? Dobra, nie pogniewa się, no... Ty, tylko... Jest taki problem, żebym ja się zaraz sam nie tu nie wpieprzył tym Ursusem. Czekajcie, w kukurydzę wjechałem, no ale to nic. Ej, kur... Skur... Aha. Hech. Wiecie co, widzowie? Widzę, że tu kurde... O. No to niezłe jaja. Wiecie co, widzowie? To by było, słuchajcie, na tyle z tego odcinka. Ja to wyciągnę. Wiecie, bo tu potrzeba więcej czasu, ja nie chcę wam zajmować też waszego dnia, ale zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, jeżeli wam się spodobało. No i podwójna wtopa dzisiaj, <laughs> ale dziękuję za oglądanie jeszcze raz. I pamiętajcie, wbijajcie subskrypcję, siedemdziesiąt cztery tysiące subów do końca czerwca i wydaję dla was piosenkę z teledyskiem. Na razie.